It's your life, just take it to droga do szczęścia.
Wspaniała przygoda. Chcemy pokazać, że można dążyć do szczęścia na własnych warunkach.
Jedziemy, Michał, jedziemy do Garwolina.
Jedziemy do Garwolina, tak.
Cudownie.
Bardzo fajnie, że zaczynamy od tego miejsca, bo to jest miejsce, w którym ja w ogóle po raz pierwszy dowiedziałem się, czym jest pasja i jak to jest ważne. Jedziemy do Dawida, który tańczy popping. Wiesz, co to jest popping?
No właśnie nie, pewnie...
I ja też nie wiem.
Cześć, dzień dobry. Cześć, Dawid, Marcelina jestem. Bardzo mi miło.
Cześć, Dawid.
Cześć, Michał, witam cię.
Cześć, Dawid.
Pokażesz nam, jak ty tańczysz, swój talent i swoją pasję i pokażesz też osoby, które uczysz.
Dokładnie. Jestem Dawid, mam 27 lat, tańczę popping. Popping jest to styl tańca, który polega na iluzji i kreowaniu rzeczy, które są nieludzkie, czyli przepuszczam fale przez swoje ciało, spinam mięśnie, używam różnych izolacji, a to wszystko umieszczam w muzyce i dodaję do tego. I pewnego razu wsiadając do autobusu, w autobusie siedział mój kolega, który miał założone słuchawki na uszy i wykonywał różne dziwne ruchy rękoma, tak? Przerzucał jakąś tam falę przez swoje ciało. Kolega szybko mi wytłumaczył, że to jest styl tańca, który nazywa się popping. Podsunął pomysł, żebyśmy kupili sobie bilety do Londynu. Wyjechali, ponieważ tam są lepsi tancerze. Tak? Ja myślałem, że ja robię coś naprawdę fajnego. Byłem przekonany, że pojadę do Londynu i będę tam wymiatał. Jak myślałem, oni mi uświadomili, że wszystko, co robiłem do tej pory jako samouk, wszystko to muszę wyrzucić ze swojego życia, zapomnieć o tym wszystkim i zacząć od nowa, bo wszystko to, co robiłem, robiłem źle. Wróciłem wtedy do domu, byłem wściekły na początku na to, co usłyszałem. Przespałem się z tą myślą i rano po prostu jak nowy człowiek, tak? Wstałem, wiedząc, że idę po prostu uczyć się od nowa. Po powrocie do Polski zacząłem uczyć ludzi. W roku 2011 na moich zajęciach pojawiła się śliczna blond dziewczyna.
Kasiu, powiedz mi, ty jesteś małżonką właśnie Dawida, do którego przyjechaliśmy, ale mi się wydaje, że to jest tak, że wy razem tworzycie tą historię.
Nasze drogi skrzyżowały się na zajęciach u Dawida. Po 3 miesiącach znajomości Dawid mi się oświadczył. 1,5 roku później wzięliśmy ślub.
Był pewien, że to to.
Tak, był pewien.
Dobrze.
Tak jak jest beat w muzyce, w te uderzenia charakterystyczne, czyli w boom clap, Jest bum, klap, bum, klap, pum, pa, pa, pa. Możecie wypuszczać powietrze przy tym ruchu, aby zwiększyć moc napięcia, tak? Jest w ogóle.
Pytamy się o to.
Nadgarstek, tak jak, dłoń tak jakbyśmy położyli na biurku i ona się nie rusza.
Dokładnie cały czas tak samo to wykonuje, nie? Co do centymetra on jest w tym samym miejscu.
I mamy raz, pum, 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 pum i druga ręka.
Trzeba dużo, dużo czasu poświęcić na trening, tak? To jest trening, który ma trwać bez ustanku. Co dała mi moja pasja? Satysfakcję, spełnienie i piękną żonę.